Zombie Apocalypse.
Cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony DiabelskiPlayer, a dzisiaj witam was w grze Rise of the Tomb Raider. Czekaliście na nie, no w sumie 2 tygodnie. Miałem trochę dużo czasu, ale teraz już normalnie wracam z taką punktualnością nagrywania odcinków właśnie z tej gry, czyli pewnie kolejny odcinek będzie jakiś... Możemy zrobić, że za tydzień, bo na przykład taki film co tydzień, bo teraz 2 tygodnie to trochę dużo, ale tydzień to spoko. No, ale na początku chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić do lajkowania, subskrybowania oraz dzwoneczkowania moich filmów, aby wszystkie kolejne filmy was nie ominęły. No a ja was zapraszam bardzo serdecznie na film. Będziemy kontynuować historię Lary Croft. Dobra. Lecimy. Widziałem, że ostatni film z czego to był film? To był film chyba, no, z Fortnite'a. Wam się bardzo spodobał. Wrzuciłem tam właśnie różne te takie scenki, też wam się bardzo spodobał, bardzo się cieszę z tego. No i będę ich robił dużo, bo mam nadzieję, że tutaj jakiś wykorzystam, będzie jakaś taka śmieszna, przypałowa sytuacja, w której będę mógł wstawić coś śmiesznego. Na przykład coś takiego, this is fine. Albo ten error Windowsa. Bo to jest dobre, o. No witaj, Jacob.
Ta ścieżka zabierze nas przez górę.
W poprzednim filmie z Rise of the Tomb Raider Jacob nie dał mi dokończyć.
Moi ludzie korzystali z tych dróg, dopóki Sowieci nie przybyli i zaczęli kopać.
I taki był problem, żebym się mógł pożegnać z wami, że naprawdę.
Co oni tu znaleźli?
Coś, co ich zaciekawiło.
Dobra, na razie słuchajmy go.
Użyli maszyn i ładunków wybuchowych, aby kopać głębiej, wyrządzając dużo szkód.
Zobaczymy, co będzie mówił.
Wiele starych dróg zapadło się, ale teraz jest bezpiecznie.
No przechodź, przechodź. O, coś się zawala pod nami. Znaczy nad nami.
Przynajmniej tak było.
Nie brzmi zachęcająco.
No nie brzmi, nie brzmi.
Trójca musiała znaleźć stary sprzęt górniczy. Próbują dokończyć to, co zaczęli Sowieci.
Nie ma innego przejścia.
Obawiam się, że już go nie ma.
No Jacob, zamulasz bardzo, no. Więcej mówisz niż chodzisz.
To komplikuje sprawy.
No dawaj. O, ktoś nad nami jest i ktoś tam rozmawia.
Zawalą całe to miejsce.
Sowieci zniszczyli większość starych ścieżek.
O, co się dzieje?
Szybko! Znajdź Sofię! Powiedz jej, że trójca jest tutaj!
Uciekamy, bo nas za chwilę wszystko przygniecie.
Run! Wow, dostaliśmy. Wstrząs! Nie mogę nic zrobić! Halo! Biegniemy! Run, run, run! Oni jakieś bomby dali, wystrzelili. No ładnie. A Jacob utknął. Wiecie co? Mam plan.
Jacob, Jacob, słyszysz mnie?
Stworzę nową serię. Wiem, dużo tych serii jest, ale mam wszystko pod kontrolą, wszystko jest dobrze.
O, dobrze.
Nad wszystkim zdążam. O. Zaraz wam powiem, tylko ich rozwalę. No czemu? O, taki cwany. Chce mnie wysadzić. W ogóle cię nie widać. No przecież ja już go tam trafiłem, no. Nie wiem, do kogo ty gościu to gadasz, jak ty jesteś tutaj tego sam. No jeju. Trochę tej amunicji straciłem, ale muszę wszystko zebrać. No tak nie może być. Okej, co mamy zrobić?
Muszę sprawdzić panel sterowania.
O. Działa? Działa. O. Chciałem powiedzieć, że działa, no to wszystko już nie działa.
Szlag by to. Co teraz?
No teraz musimy pewnie przesunąć to, tylko sobie jeszcze coś wykupiemy. Co to jest dokładnie? Chyba węgiel, albo nie wiem. O. Musimy to przesunąć, chyba do tego kamienia. Okej, idziemy, idziemy. Aha, miałem to kończyć. Pomyślałem, że dzisiaj będzie drugi film z My Summer Car. Jest to gra taka, którą bardzo lubię, jest to fajny taki symulator. I pomyślałem, że mogę stworzyć taką serię prawdziwego życia. Pewnie wam się spodoba, nie?
Przyda się.
Ale pamiętajcie, tylko to będzie seria z takiego prawdziwego życia, nie? Będziemy tam jeździć na zakupy, do mechanika, będziemy coś zamawiać i tak dalej. Aha, właśnie, co mamy tu zrobić? Chyba mamy to zepsuć. Albo jednak nie. A, takie rzeczy. Ale to czekaj, no to przeciąć linę, okej. No i dobra, teraz przeskakujemy tu. Dobra, teraz bierzemy od niego milion tych, no 12. Serio tak mało? I co teraz? Coś musimy tutaj... Aha, przeciąć linę tomu. I to wtedy spadnie. I spadnie na sam dół. O.
Aha, okej, już wiem. Tu i rap. No i dawaj, Lara, wskakuj. Ten film będzie pewnie tak trwał z 20 do 25 minut. Okej, teraz tutaj. Tak tylko wam mówię, żebyście wiedzieli. Bo to jest gra, gdzie się dużo rzeczy dzieje, a jak ja nie będę patrzył na czas, to za chwilę się zrobi godzina z tego. A ja chcę dzisiaj też nagrać właśnie ten My Summer... Chcę nagrać prawdziwe życie z My Summer Cara. Co to jest?
Towarzysze, w tym raporcie donosimy o
A, nie będziemy tego słuchać, bo za dużo czasu. I wychodzimy stąd, musimy stąd wyjść. I potem chyba musimy uratować jeszcze tego Jacoba. Co to jest? Tu nie ma nic. A tutaj? O.
Czy to jest część zaginionego miasta?
Nie wiem. Gdybym wiedział, to bym ci powiedział, Lara. Ale na razie to musimy Wow! Patrzcie, widzicie te kolce?
O mały włos.
Jakbym tam wpadł, to bym umarł, no. O, no i dobra, teraz sobie idziemy tu i musimy sobie coś ulepszyć, jeżeli jest coś do ulepszenia.
Znów jesteśmy rozdzieleni.
Broń. No jesteście niestety.
Mam nadzieję, że Jacob żyje. Nie wiem, gdzie dokładnie się znajduje.
Gwintowane obrażenia to zwiększa szybkość.
Ot cała historia mojego życia.
No to nie, oczywiście. O, pięknie.
Walczę o przetrwanie, ale o dziwo jestem pełna nadziei.
I umiejętności. O. Myślę, że twardziel. I co tu jest?
Wszędzie wokół widzę niesamowite ruiny. Pewnie są częścią zaginionego miasta proroka. Co jeszcze jest prawdą?
To chyba nie będzie takie fajne.
Boskie źródło. Czy ono naprawdę tu jest?
No kurde, to będzie już w ogóle. Kontrola oddechu, to nie. Nie. O. Będę podwójne strzały robił. Czaicie? No teraz to jest jeszcze lepiej, nie? Dobra. To sobie zapiszemy. O, no i lecimy dalej. Tego też nie będziemy czytać, bo tutaj nie ma nic ciekawego. Okej.
To jest niesamowite. O nie!
Dobra. No, chyba zrobiłem zły błąd. Oj, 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 oj. Wydaje mi się, że tutaj będzie tylko skuteczna broń.
Dawajcie moje rzeczy. O. A sobie rzucimy tam. Okej, czy coś tu jest? Są buteleczki, a to jest... Widzę, że będziemy za chwilę mogli rzucać mołotowem, jeżeli ktoś tutaj jak ktoś nas zaskoczy. I co tutaj dalej? No w sumie nic takiego. Nie, ja tego nie chcę, wyrzuć to. Tutaj, o, pięknie. To, zobaczymy, coś tu jest, nie wiem, co to jest. Tu jest to do strzelania. Tu są liście. Okej, dobra. Sobie to... O, podważę, podważę. Dawaj! O, dobra. Ale tego nie chcę znowu. Sobie to tylko zbierzmy, bo na pewno się to przyda. Okej. O, tutaj również się to przyda. Okej. O! Co się stało? No i lecimy. Trochę ryzykownie, bo patrzcie, patrzcie, jak to jest wysoko. Oh shit. No, co ty zrobiłaś? Oh shit. Here we go again. No nieźle, nieźle. Dobra, lecimy. Zobaczymy, co nas tutaj spotka. Dobra, spadaj na dół, okej.
Mogę użyć pozostałych lin, aby wyrwać drzwi.
Chcesz drzwi wyrwać?
Coś już próbował przez nie przejść.
Okej. I co my... Aha, no ty chcesz takie coś zrobić. Siup! O nie. No, ładnie. Za chwilę spadniemy. Dobra, nie spadliśmy jednak. Na szczęście.
Może uda mi się odepchnąć ten wózek.
Uda ci się, uda. Dawaj! Dobra. Udało się. Teraz bierzemy to. O, i chyba musimy to jakoś wciągnąć. Dobrze mówię?
Aha, 500 IQ. Normalnie, 500 IQ. Czekaj. A nie, dobrze robię, co ja robię? Dobrze robiłem. Czyli jednak mam te IQ. O. I to ma tak w to spaść. O. No, ładnie. Dobra, wchodź tu. Patrz, co się dzieje. Wszystko spada. Lecimy. Jak ja mam tam wejść? Aha, dobra, tędy. Dobra. Już bym spadł. Szybko, szybko, szybko. Coś ty zrobił. Aha. Czy ja się odczepię? No nie wiem, co się stało. Chyba moja wina jednak. Dobra, jeszcze raz. Bo coś zepsułem. Liście przy okazji zabiorę. Jeszcze raz. Bo coś ewidentnie nie pykło. No ja chyba się za wcześnie puściłem. No. Dobra, no i lecimy. Grzybki się przydadzą na truciznę. No, ładnie. Jak gościu do mnie tu Co? Masakra. No ładnie. No to masz, gościu. No i git. Sami się duszą.
O, no, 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 no. No i dobra, no. Zbieraj to. Było ostro, było ostro. Przynajmniej sobie zbierzemy wszystkie amunicje, bo tak to średnio bym powiedział. Ale normalnie zabiliśmy ich jednym gazem, nie? Już chyba widzę, gdzie musimy zaraz iść. Ale ja sobie to zbiorę. Bo się na pewno to przyda, jak zawsze. Dobra, tu nie ma nic. Tu mamy full. Tutaj jest nam niepotrzebne. Coś tu jest, są monety. Okej. Jeszcze zbierzemy tylko od tego gościa. No i możemy iść. La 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 la. Woohoo! Dobra, to wchodzimy. Chyba w tym odcinku nie będzie żadnych takich scenek, które się nauczyłem nakładać na film, bo na razie wszystko nam wychodzi, nie? Ale myślę, że w My Summer Carze pewnie rozwalimy parę razy samochód, także na pewno tam coś użyjemy. O, rozwalaj. O. Czy nie? O, są strzały. No. Dobra, o, jest plecak. Co w plecaku się znajduje? W plecaku znajduje się... Nie wiadomo. Ale wiadomo, że musimy iść tutaj. O, tutaj coś jest. Dobrze, zauważyłem tą dziurę. Okej, co jest tu? Tu nie ma nic. Tutaj też nie. O właśnie. Dobra, i teraz musimy się tutaj do góry. Dobra. Aha. No tak. Sorry, zapomniałem. No nie trafiam, nie? No nie! Uhu. Po nogach, po nogach. O, właśnie. Po nogach, właśnie, po nogach ich trzeba uderzać. Okej, już ktoś nas tutaj celuje.
Co, już? Czy ktoś tutaj wrzucał we mnie? Już nic. Serio? No dobra, to rzucamy to. Dobra. Czy jest tutaj coś ciekawego? Z tego co widzę, to nie ma. A dlatego możemy już iść tutaj do góry. O. Dawaj, dawaj, Lara, dawaj. Otwieraj. A, nie da się. Nie mam wytrycha. Tu nie ma nic. Uhu. Dobra. I teraz lecimy tutaj. Oj, oj, oj. Dobra, właśnie to. Albo tu. O. No wskakuj. Teraz na dół.
Jeśli przewrócę żuraw, powinien wyrwać drzwi.
No powinien, powinien. Okej. O co ja mam to zaczepić? O to? Chyba o to. O. I teraz jak? Nie no, nie da się. Co ja mam teraz
Mogę wstawić je do wody za pomocą tej wciągarki linowej.
A, o to chodzi.
Nie jestem wystarczająco silny.
No ale to jak ja mam to zrobić? Co, mam to cofnąć? Aha.
Mogę wstawić je do wody za pomocą tej wciągarki linowej.
No jak ja mam to zrobić? Za pomocą wciągarki tej linowej. Co ja mam tak to? O. No to zrobiłem interes życia. Normalnie.
Mogę wstawić je do wody za pomocą tej wciągarki linowej.
No jak ja mam to zrobić?
Tu nie ma nic. No. No i...
Mogę wstawić je do wody za pomocą tej wciągarki linowej.
Wait. Wait, bo mam dylemat. Aha! Jezu, jaki ze mnie kretyn.
Dobra, powinno zadziałać.
Jezu, dobra. Nieważne.
Udało się.
Dawaj, Lara! Uciekamy. Oj, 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 oj. Lecimy! No, bardzo ciekawe. Dawaj! Dobra, jesteśmy. No, udało się, dobrze, dobrze.
Ta rzeźba przedstawia nieśmiertelnego proroka.
No.
A tutaj jego lud opuszcza pustynię syryjską i udaje się na wygnanie.
Ta. Fajnie.
Osiedlili się w ukrytej dolinie i wznieśli wielkie miasto. Kitież. Aby chronić miasto i jego obywateli, prorok zebrał armię wojowników. Ale co to przedstawia?
I don't know.
Przedmiot, który trzymają, to nie jest boskie źródło, to coś innego, coś innego, ale co? I wojownicy stworzyli dla niego atlas, aby prorok zawsze znał swoje miasto i jego tajemnice. Mapa miasta. Może pokazuje drogę do boskiego źródła.
Możliwe. No, ale to będziemy dalej szukać w kolejnym odcinku, bo już się wbiła 24 minuta. Ja bym chciał wam bardzo podziękować za film. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście like w górę zostawiony, subskrypcja oraz dzwoneczek, aby wszystkie kolejne filmy was nie ominęły. No i dzisiaj widzimy się w kolejnym filmie na kanale z My Summer Car #1 prawdziwe życie, albo nie, albo My Summer Car prawdziwe życie #1, o.
No i ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia dzisiaj. Nała!